Witam wszystkich po raz kolejny i jak zapewne wiecie, bądź nie wiecie, na targach 3 na konferencji Sony był ogłoszony Kickstarter Shenmue trójki. No i ja osobiście też bardzo chciałem wesprzeć tego Kickstartera, bo może nie jestem jakimś super fanem serii, bo myślę, że nie grałem ani w jedynkę, ani w dwójkę, jedynka była na Dreamcasta, dwójka na Dreamcasta, Xboxa, ale jednak takie mam podejrzenie, że jakoś tam miałem styczność, nie wiem czy grałem, ale na pewno widziałem wcześniej i byłem zaciekawiony tą grą, bo pamiętam jak ta główna postać sobie tam biegła i były tam quick time eventsy, że to czy to biec w tamtą stronę, czy w tamtą stronę. Takie coś pamiętałem, bo nawet ostatnio mówię, no widziałem filmik i jak go oglądałem, to myślałem, kurde, ja to już gdzieś widziałem, ja to skądś znam. No tak czy siak bardzo chciałem wesprzeć tego Kickstartera, ale właśnie fakt, że nie było tej fizycznej kopii na PS4 powstrzymywał mnie przed tym, a przynajmniej przed tym, żeby dać większą kwotę niż tam, nie wiem, powiedzmy 1 czy 5 dolarów. Ale teraz, bo ja co jakiś czas postanowiłem, że będę wchodzić, sprawdzać, jak wygląda sytuacja. Tym bardziej, że wysłałem zapytanie, czy byłaby możliwość robienia właśnie jakiejś tam wpłaty, wsparcia tego projektu poprzez PayPal. No i mi odpisano, że oni nad tym pracują, że na razie nie ma, ale że planują właśnie takie coś dodać i właśnie dlatego ja jakiś czas sobie pomyślałem, że będę tu zaglądać. No i dzisiaj zaglądam i patrzę, jest wersja fizyczna na PS4, co mnie bardzo, ale to naprawdę bardzo cieszyło, aż no <laughs> musiałem wesprzeć ten projekt i polecam wszystkim, którzy właśnie są tacy jak ja, którzy chcieli kopię fizyczną. Poza tym ja was wszystkich serdecznie zachęcam, żeby wesprzeć tego Kickstartera w jakiej tylko kwocie chcecie i czy chcecie wersję digital, czy chcecie wersję fizyczną na PC, na PS4, jednak żeby wesprzeć tego Kickstartera, bo myślę, że warto, żeby pokazać publisherom, że my jednak chcemy innych gier niż tych ich dojnych krów typu Call of Duty, Assassin's Creed czy Battlefield, które wychodzą co roku i mamy coraz mniej tak naprawdę, że po prostu jest to samo, tylko lekko odświeżone. Albo coraz gorzej się z tymi grami dzieje, że to netcode, threadcode, piździetcode czy inne Levolution w czasie Levolution oni sobie robią tam. No tak czy siak, no link będzie do tego Kickstartera w opisie. Jeszcze raz wszystkich zachęcam do dzielenia się tą informacją, czy to ze znajomymi na Facebookach, czy to lajkując filmik, bo tak też się przecież dzielicie z innymi. Im więcej lajków, tym lepiej, prawda? Żeby się dzielić tą informacją, żeby dzielić się tym Kickstarterem, żeby jak najwięcej ludzi o tym wiedziało, żeby jak największa kwota na tym Kickstarterze wyszła. Jeszcze 10 dni do końca, bo nawet nie chodzi o te cele, ale właśnie chodzi o to, żeby pokazać, że my chcemy takich gier, a nie ich krów dojnych. To tyle z mojej strony. Jeszcze raz zapraszam do dzielenia się tą wiadomością, do lajkowania, subskrybowania, komentowania i widzimy się w przyszłych materiałach. Do usłyszenia.